Tadam! Czas na kolejny wspaniały stream poświęcony górnolotnym rzeczom związanym z życiem. To nie, nie są kolejne głupie gry, tylko coś prawdziwego. Zabawy z pralką. Tak, hello. Ciekawostka, pralka jest też zabrudzona nieco, więc zaczniemy może od oczyszczenia. Wykorzystując znaną już, yy, czy to dobrze widać? Tak. Myjkę, czy tam gąbeczkę. E, co jest istotne, jest to gąbeczka do takich właśnie rzeczy jak to. Przetrzemy najpierw na mokro, potem znów na mokro i na końcu na sucho i powinno coś z tego wyjść. Co dają te serducha? Nie mam pojęcia, fajnie wyglądają. O, niesamowita czystość. Ale widzę, widzę tutaj też ten pomysł na nowy odcinek. Czyszczenie piekarnika. O, jak dobrze. Mm. No, potem to po praniu albo w trakcie prania się zrobi. O, super, super partia. Tak więc co? Procedura wygląda następująco. Należy otworzyć pralkę. Ciekawostka, to jest pralka ładowana od góry. Tu jest Das Bęben. Czy pierze białe, czy kolor? Nie wiem, nie znam się. Absolutnie się nie znam. Więc tak, jest otwarta. Zresztą to ma taki fajny mechanizm. Zwróćmy uwagę, że to jest, e, to jest bęben, on się porusza w tą stronę. To jest super, patrzcie, jak się kręci. I teraz dwudziesty pierwszy wiek otwiera się w taki, w taki sposób. Niekanonicznie. Niesamowite. Prawda? Łamie ten, ten, ten taki obwód okręgu. No i co dzisiaj wrzucimy? Otóż dzisiaj rzeczy, w których się śpi, elementy poszew i tak dalej. Że walcz z kamieniem. Kamień, nigdy nie miałem problemu. Więc tak, to jest... Ee, nie wiem, może gdzieś dobrze widać. Poszwa numer jeden. To była poduszka. Numer dwa. To jest teraz element kołdry.
Patrzcie, jak wchodzi. Jest fantastyczne. Znakomita fizyka. I to jest coś, takie prześcieradło śmieszne. Super, mamy to. Teraz, żeby nie było ściemy. Zamykam to tutaj. O, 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 o. Wow. Świetne. No. Tu zamknięte, tu zamknięte. I teraz będzie, będą teraz wyzwania takie matematyczno-chemiczne. Tylko moment, coś tu jeszcze zobaczę. Okej, mam środek, którego potrzebowałem. Nie będę zdradzał producenta, to jest proszek. Na proszkach się kompletnie nie znam, więc po prostu wiem, że tak. Odkryłem takie ciekawostki z, z, z życia programowania pralki. Yy, tu jest pranie numer jeden. Nie wiem po co. Czy to jest jakiś... Widać tam cokolwiek? Tak, tu jest jedynka, tu jest dwójka. Ja wsypuję zawsze do dwójki. Tutaj będziecie widzieć poziom, jak rośnie. Zawsze daję na full, bo mnie stać. Czy stać, do tego piorę rzadko w sumie, ale mnie stać. Rośnie, patrzcie jak rośnie. Już się kończył ten proszek, dopiero kupiłem. Już nie ma. Jakiś syf. Dobra. Dobra. Czyli tak, kiedy proszek jest, można zamknąć. I teraz czas na to, na co idzie dużo do tego wykształcenia, programowania. Tylko ciekawostka. Co mnie tutaj nurtuje? Co było ciekawostką? A w sumie nic. Dobra, mniejsza z tym. Więc ustawiam na jedynkę A nie, bez jedynki. To sześćdziesiąt. Czy się nie wysypuje przed zamykaniem? Nie, to jest dobra konstrukcja. Mam nadzieję. A, wiem co za ciekawostką. To wszystko odwrócone. Mi się wydaje, że temu całemu peryskopowi coś pieprzy. Bo jest domyślnie ustawiony na selfie i w innym układzie jest jakoś odtegowane. Czy nie będzie zapachu bez płynu? Nie będzie. Nigdy nie było zapachu, bo tu mamy w Krakowie dobrą wodę. Uwaga, zobaczmy. Więc zaprogramowany jest. Tutaj jest sygnał, że jest otwarte. No, że tam nic nie wpadło, że to zwierzątko tam nie ten i tyle. Uwaga, a odgłosy są super. I teraz co jest istotne, żeby sprawdzić, czy woda została odblokowana. Bo bez tego, bez tego nie będzie działać. Jest. Jest, leci woda, super. Doskonale. No, to do tego wrócimy. Potem będzie zagadnienie związane z powieszeniem tego. Wow, patrzcie, jak szarpnęło wodą. Zasysa. Ach. Pięknie. Pięknie, to będzie dobre pranie. No, a taka zajawka. W następnym odcinku, nie wiem czy w następnym, ale w najbliższym, mycie kuchenki. Specjalnie tutaj jest w miarę dobrym stanie, ale zwróćmy uwagę, że nie jest to najczystsza postać. Tu pojawiły się jakieś zacieki, tutaj się zbiera olej i to wszystko będzie można sobie ogarnąć. No. Tak więc w tym odcinku tyle. Zapraszam na ciąg dalszy właściwych zabaw.